Kolejny miesiąc i kolejny nieznaczny plus na rachunku IKZE. Tym razem wartość rachunku przekroczyła 30 400 zł. Cały czas portfel opieram na funduszu ETF Invesco S&P 500. Pozycja gotówkowa w przypadku tego portfela jest niewielka i szykuje się we wrześniu na wyczerpanie limitu na 2025 rok, który w moim przypadku wynosi 10 407 zł i 60 groszy. Oczywiście kolejnym ruchem będzie dokupienie jednostek tego funduszu. Tutaj w swojej strategii nic nie zmieniam. Taki jest zamysł tego portfela. Myślę tutaj o horyzoncie ponad 10-letnim, więc czasami po prostu będzie nudno, ale o to trochę w inwestowaniu chodzi. Ale żeby nie było nudno w tym odcinku, to zerkniemy sobie do portfela, ale zdecydowanie inwestycyjnej legendy, a nie takiego pionka jak ja, czyli do portfela Warrena Buffetta. Co ma aktualnie? W co inwestuje? Ostatnio na kanale pojawił się materiał, w którym analizowałem sytuację wehikułu inwestycyjnego Buffetta i uważam, że ta spółka wygląda ciekawie, w szczególności biorąc pod uwagę ostatni rozjazd z indeksem S&P 500, ale to jest ewentualnie koncepcja do portfela IKE. A teraz zerkniemy sobie, na czym tak naprawdę śpi Warren Buffett. Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby ominęły Cię rzeczy ważne z perspektywy Twoich finansów, to koniecznie dołącz do ponad 100 tysięcy subskrybentów. Partnerem odcinka jest dom maklerski BOŚ, gdzie prowadzę swoje konta IKE oraz omawiane w tym odcinku konto IKZE. Z czystym sumieniem polecam. W drugim kwartale tego roku portfel Berkshire Hathaway wzbogacił się m.in. o firmy budowlane, stalowe i spożywcze. Czy taka strategia zdaje egzamin? Sprawdziliśmy sprawozdania funduszu od 2007 roku, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Ostatnio Berkshire Hathaway opublikowało raport 13F, w których zostały ujawnione najnowsze roszady portfelowe dokonane właśnie w tym drugim kwartale, o czym rozpisywano się w przestrzeni publicznej. Ale to wszystko miało swoje ograniczenia i brakowało w tym pogłębnej analizy. Chcąc wypełnić tę lukę, Marcin Kuchciak z naszej redakcji podjął się zbadania wszystkich sprawozdań finansowych BRK od 2006, które zostały umieszczone w bazie EDGAR amerykańskiego SEC. Raport 13F mają obowiązek publikować w ciągu 45 dni od zakończenia kwartału kalendarzowego instytucjonalni zarządzający inwestycjami wartymi co najmniej 100 milionów dolarów. Chciałoby się z powodu dociekliwości analitycznej raportów za jeszcze dłuższy interwał czasowy, a nie tylko za niespełna dwie dekady, ale niestety tak dane było nam skroić, na ile materia pozwoliła. Starszych raportów 13F brak, choć ich lektura zapewne dostarczyłaby dodatkowych ciekawych wniosków. Niemniej i tak trud wydał się godny podjęcia, ponieważ poza świetnymi latami dla amerykańskich akcji zbadany okres objął też co najmniej dwie rasowe bessy.
Wielki kryzys finansowy i flash crash COVID-19. A to ważne, ponieważ w trakcie hossy każdy zdaje się geniuszem, lecz prawdziwy test umiejętności przychodzi w bessie i tu rodzi się pytanie, czy Buffett wciąż zasługuje na podziw? Wyrocznia z Omaha jest przedstawiana publicznie jako jeden z najbardziej skutecznych inwestorów wszechczasów. Czasami w życiu jest tak, że jedzie się na opinii, a rynek kapitałowy jest bezwzględnym weryfikatorem tez, niejednokrotnie stawianych na wyrost. Nie liczy się to, jak doskonały byłeś kiedyś, lecz czy potrafisz wciąż utrzymać ponadprzeciętną kondycję. Świetnych inwestorów poznaje się po tym, że są zdolni do długoterminowego utrzymywania dobrej formy i nie schodzenia poniżej pewnego pułapu. Wygląda na to, że Warren Buffett zasługuje wciąż na podziw, ponieważ wyniki uzyskiwane na jego zestawie akcji są lepsze niż S&P 500, a ten indeks zapewne najbliżej oddaje to, co się dzieje w portfelu Berkshire Hathaway. Przewaga nie jest jednak jakaś gigantyczna. Dla porównania, skumulowana średnia roczna stopa zwrotu dla BRK w latach 2006-2024 wyniosła 9,4%, a indeks benchmarkowy w wersji niedochodowej zyskiwał przeciętnie 8,2% w skali oczywiście 12 miesięcy, czyli roku. Ten podziw klapnie, gdy weźmie się pod uwagę dane dla krótszego okresu. Pokazują one, że w cudownej maszynce do zarabiania firmowanej przez Buffetta zaczyna coś zgrzytać. Wygląda na to, że rynek ma inne zdanie niż filozofia inwestycyjna przyświecająca wyroczni z Omaha. CAGR pięcioletni dla BRK wyniósł 2 punkty procentowe, a w tym czasie S&P 500 zwyżkował średniorocznie o 12,7%. Podobnie, choć nie ma już takiej przepaści, wyglądają wyniki za 10 lat. CAGR dla Buffetta to 9,3, a dla indeksu wyniósł 11,1%. Do oceny skuteczności procesu inwestycyjnego Berkshire Hathaway można podejść jeszcze inaczej. Mianowicie porównując, ile razy w analizowanym interwale czasowym wyniki wehikułu okazały się lepsze niż S&P 500. To pozwoli ocenić, czy rzeczywiście team Buffetta potrafi znaleźć alfę, czyli nadwyżka stopy zwrotu powyżej rynku, czyli bety, nazywana czasem przez ekspertów excess return, czy lepsze rezultaty daje inwestowanie pasywne, na przykład za pomocą ETF-u replikującego zachowanie się indeksu, czyli to, co ja w przypadku konta IKZE uprawiam w praktyce. Odpowiedź jest twierdząca, czyli przez większość czasu BRK dawał wyższe stopy zwrotu niż S&P 500. W latach 2007-2024 w 11 przypadkach na 18 epizodów Buffett triumfował, czyli 61%. Gorzej było w 7 latach. 2009, 10, 14, 20, 2021, 23 i 24.
I naszym zdaniem nie warto się wzorować na portfelu inwestycyjnym Berkshire Hathaway z kilku powodów. Tę myśl polecam rozwadze niektórych inwestorów, którzy łapią się na często płatne usługi sprzedaży gotowych portfeli, mających na celu wygenerowanie niebiańskich stóp zwrotu. Pomijam w tym miejscu, że często takie portfele bazują na danych backtestowych, które mogą się mieć nijak do przyszłości, stąd w analizach firm inwestycyjnych jak mantra pojawia się przypisek, że historyczne wyniki nie stanowią gwarancji uzyskania przyszłych rezultatów. To akurat nie jest przypadek BRK, który może poszczycić się kilkudziesięcioletnim szlakiem bojowym. Po pierwsze, aktywa Buffetta są olbrzymie, liczone w dziesiątkach miliardów dolarów, zupełnie inaczej zarządza się grubym portfelem niż chudym. Duże portfele poszukują płynności, a zatem stawiają na akcje spółek o odpowiedniej kapitalizacji, którymi chętnie handlują inwestorzy. Przywilejem chudych jest to, że mogą sobie oni pozwolić na więcej i postawić na aktywa mniej popularne, znajdujące się poza radarami inwestorów instytucjonalnych. Po drugie, nie każda dieta jest odpowiednia dla każdego organizmu. Są owszem pewne kanony standardu postępowania w środowisku inwestycyjnym, ale wystarczy zejść szczebel poniżej nich, żeby zetknąć się z masą niuansów. Dlatego niekiedy powiada się, że inwestowanie to bardziej sztuka niż nauka ścisła, choć działanie jedynie w oparciu o czutkę to proszenie się o nieuchronne kłopoty. Naszym zdaniem w procesie inwestycyjnym najważniejszą rolę odgrywają czynniki psychologiczne. No chyba że ktoś jest kwantem i ma zbudowany model inwestycyjny na bazie nieprzekraczalnych kryteriów ilościowych, no to wówczas ludzka psychika ma pomijalne znaczenie. Każdy z nas ma inną tolerancję ryzyka. Dla jednego obsunięcie kapitału o 20% będzie tragedią życiową, z której trudno będzie mu się podnieść, a dla drugiego będzie jedynie powodem do wzruszenia ramionami w myśl zasady shit happens. No, nie do końca udał się ten weekend. Szkolnym błędem wielu inwestorów jest poszukiwanie lukratywnych stóp zwrotu z aktywów, których osiągnięcie jest niezwykle mało prawdopodobne, a to może prowadzić do frustracji, gdy rynek mówi co innego i popełniania błędów, żeby nagiąć giełdę do swoich wydumanych wyobrażeń. Od paru lat furorę w świecie HR-owców największych banków inwestycyjnych świata robią pogłębione testy, których zadaniem jest jak największe przybliżenie prawdziwego profilu psychologicznego kandydata na zarządzającego aktywami. I nie chodzi tutaj wcale wyłącznie o dość oklepane już testy na IQ, tylko o dużo bardziej zaawansowane badania. Przykładowo nauka dowiodła, że zupełnie inaczej postępują zarządzający, których matka natura wyposażyła w zestaw ciemnej triady, czyli makiawelizmu, narcyzmu i psychopatii w porównaniu z pozostałymi ludźmi. Powiesz takiej osobie zarządzanie nad wyraz usypiającym portfelem obligacji, a zrozumiesz dobitnie, co znaczy powiedzenie wpuścić lisa do kurnika. Zresztą wesoło może być też, gdy dopuścić ich do zarządzania portfelem akcji, bo Ciemnotradyści mają inklinację do chętniejszego uczestnictwa w rywalizacji, w której występuje ujemna wartość oczekiwana. Po trzecie, opieranie się na historycznych wynikach Berkshire Hathaway jest obarczone zjawiskiem poślizgu czasowego. Ostatni portfel inwestycyjny Berka podało dla aktywów na koniec czerwca tego roku. Od tego czasu mogło się w nim tak wiele zmienić, że nigdy nie odważyłbym się inwestować przy założeniu, że to, co widzę, było aktualne 45 dni temu. Te uwagi nie znaczą, że nie warto ignorować składników portfela ludzi z Omaha. Warto je według nas uwzględniać w tworzeniu własnej perspektywy rynkowej, ale nie naśladować jeden do jednego. Już lepiej kupić akcje tej spółki, niż próbować odzwierciedlić jej portfel. Część opinii publicznej kontestuje poczynania Buffetta i jego załogi. Podpierają się przy tym oczywiście m.in. wyliczeniami dla kagrów, tych 5- i 10-letnich, które wcześniej sobie przedstawiliśmy. Pokazują one, że inwestor gorzej sobie radzi w konfrontacji z indeksem S&P 500. Wielokrotnie Buffett podkreślał, że najlepiej czuje się w środowisku oldschoolowych branż. Pływa jak ryba w wodzie w sektorach, z których wielu drwi, gdyż uznaje je za słabo rokujące, bo nie należą do na przykład zaawansowanych technologii, w tym Magnificent Seven. W najnowszym zestawieniu portfela Berka spośród Mag 7 można znaleźć jedynie Apple i Amazon, a wśród akcji, które posiadał fundusz do grona firm technologicznych da się jeszcze zaliczyć VeriSign. Większość spółek posiadanych przez wehikuł inwestycyjny to przedstawiciele starej ekonomii. Chodzi m.in. o podmioty z branży bankowej, finansowej, ubezpieczeniowej, spożywczej, gastronomicznej, medialnej, przemysłowej czy surowcowej. Mamy tam takie korporacje jak Bank of America, Visa, Mastercard, Coca-Cola, Constellation Brands, Diageo, Kraft Heinz i Domino's Pizza. Tak wygląda czołowa topka, top dziesiątka najważniejszych pozycji akcyjnych w portfelu Berkshire Hathaway w czasie ostatnich kilku lat. Na koniec czerwca wartość akcji w portfelu inwestycyjnym Berkshire Hathaway wyniosła niespełna 260 miliardów dolarów, składało się na niego 41 różnych emitentów papierów. W porównaniu ze sprawozdaniem za pierwszy kwartał tego roku doszło do pewnej rotacji portfelowej. Ekipa Buffetta zakończyła swoją przygodę z T-Mobile US, a do tego solidnie przycięła posiadanie Charter Communications, bo o połowę, Liberty Media, bo o 15%. Redukcja objęła też pozycję w Apple 6,7% i Bank of America, ale tutaj zaledwie trochę ponad 4% uciętej pozycji. Po drugiej stronie medalu widzimy rozpoczęcie przygody z United Health Group, czyli usługodawca świadczeń medycznych z zakresu ochrony zdrowia o kapitalizacji rynkowej 275 miliardów dolarów i spokojnie rynek na to już zareagował. Jesteś spóźniony, więc nawet się na to nie spiesz, tak, że teraz klikniesz, kupisz i będziesz w wyśmienitej pozycji. Nie, nie, spokojnie. Następnie zwiększona pozycja czy nowa pozycja Lamar Advertising, czyli usługodawca reklamy zewnętrznej o potężnym pokryciu billboardowym, głównie w Ameryce Północnej, o kapitalizacji przekraczającej 12,5 miliarda dolarów i Allegion, czyli producent samozamykających się drzwi, sterowników, zamków, systemów kontroli dostępu i pomiaru czasu pracy o kapitalizacji rynkowej 14,4 miliarda. Z mniejszych pozycji BRK powiększył zaangażowanie m.in. w Lennar i tu 265%, w Pool o 136%, Nucor 14%, Constellation Brands 11% i Heico 11%. Co przyniesie ten kwartał, okaże się za dobrych parę tygodni. W pierwszej połowie listopada dowiemy się, co grało w duszy zespołu BRK i jakie były tego efekty. Jak na razie wydaje się, że ludzie Buffetta nie boją się szukania slipek, gdyby przyszedł odpływ, i koncentrują swoją uwagę na tym, na czym najlepiej się znają. Branżowy portal PCT doniósł niedawno, że BRK zainwestowało w Bell Laboratories, który zajmuje się produkcją urządzeń do zwalczania gryzoni. Według informacji PCT transakcja miała zostać domknięta 31 lipca. Wiadomo powszechnie, że słynny inwestor uwielbia spółki, które sprawnie zarządzają kapitałem własnym. Historyczna mediana rentowności kapitału własnego ROE na bazie ostatnich raportowanych 4 kwartałów dla top 20 wyniosła 21%. Wyracznia z Omaha ceni firmy z szeroką fosą, co najmniej utrudniającą wtargnięcie do niszy biznesowej intruzom, za czym często stoją wartości niematerialne i prawne. Mediana wskaźnika kapitalizacji rynkowej do wartości księgowej wyniosła prawie 5 punktów. Zestaw akcji wehikułu inwestycyjnego miał wbudowaną około 11% potencjalną stopę wzrostu kursów na bazie 12-miesięcznego konsensusu analitycznego FactSet. Niemal wszystkie spółki płaciły dywidendę, wyjątkiem był jeden podmiot. Jak wyglądają perspektywy spółek BRK, które wynikają z konsensusu Wall Street, widać na tej grafice. Zawiera ona garść najważniejszych parametrów finansowych dla najbliższych 2 lat w przeliczeniu na rok. W zakresie sprzedaży, zysku EBITDA, zysku operacyjnego powiększonego oczywiście o amortyzację, zysku na jedną akcję, czy też dywidendy na jedną akcję. Tym, co natychmiast rzuca się w oczy, jest to, że choć tempo poprawy sprzedaży ma być dość skromne, bo w okolicach 5%, to dużo lepiej ma być w przypadku poprawy EPS-u, bo tutaj liczymy na aż 9% poprawę. A Warren szanuje takich szlifierzy efektywności biznesowej. Jak to będzie wyglądało w przyszłości? Ja na pewno zostaję przy swoim portfelu IKZE, jeżeli chodzi o indeks S&P 500. Natomiast Berkshire Hathaway jako podmiot, jako spółka, przez ten ostatni rozjazd między indeksem S&P 500 a samymi notowaniami tego wehikułu inwestycyjnego zaczyna wyglądać naprawdę solidnie jako Defensywna część portfela, skoro tak wygląda skład tego portfela. Portfela, nad którym jeszcze pieczę sprawuje Buffett, bo w 2025 roku przygodę ze spółką, no z zarządem tej spółki kończy, bo przechodzi oczywiście do Rady Nadzorczej. Ciężko wróżyć, albo inaczej, nie liczmy na to, że Greg Abel przyniesie rewolucję, jeżeli chodzi o ten wehikuł inwestycyjny i dalej moim zdaniem będzie to wehikuł inwestycyjny, który radzi sobie dobrze w szczególności wtedy, kiedy na szerokim rynku dzieje się gorzej, bo takie statystyki obserwowaliśmy w latach wcześniejszych, czyli indeks S&P 500 radzi sobie słabo, Berkshire Hathaway radzi sobie naprawdę solidnie. No i pytanie, czy to jest teraz ten dobry moment? Wydaje mi się, że sama rezygnacja już Buffetta została przez rynek zdyskontowana. No i patrzymy na to, co dalej. Daj znać, co masz w portfelu IKZE. No i do usłyszenia w kolejnym materiale wideo.